Cześć! Fajnie, że wskoczyłeś na nasz kanał. Dzielimy się na nim naszym doświadczeniem dotyczącym dmuchańców. Nazywam się Michał i jestem częścią zespołu Gangan. Witaj w programie Akademia Dmuchanego Biznesu. Znamy się już trochę, doskonale znasz już korzyści i wyzwania dmuchanego biznesu. Poznałeś także główne modele biznesowe i mam nadzieję, że wiesz już, który z nich pasuje Ci najbardziej. Zatem jedziemy! W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o działalności i formach opodatkowania, atestach, regulaminach i umowach. Czym jest O C działalności? Działalność i forma opodatkowania. Do prowadzenia biznesu wystarczy działalność gospodarcza z odpowiednim P K D. Otrzymuję pytania o to, jaki kod wpisać. Sugeruję następujące: siedemdziesiąt siedem dwadzieścia jeden, dziewięćdziesiąt trzy dziewiętnaście i dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia jeden. Kolejnym pojawiającym się pytaniem jest pytanie o kasę fiskalną. Czy jest ona konieczna? Zgodnie z aktualnie obowiązującymi przepisami w kasę fiskalną należy zaopatrzyć się po przekroczeniu dwudziestu tysięcy złotych obrotu w ciągu roku podatkowego. Dotyczy to jednak tylko i wyłącznie sprzedaży na rzecz osób fizycznych. Pamiętaj, że przy wynajmie atrakcji osobom prawnym, czyli firmy i instytucje, wystawiamy faktury V A T. Te przychody nie wliczają się do limitu dotyczącego kasy fiskalnej. No dobrze, a jak jest z V A T-em? Przedsiębiorcy, którzy rozpoczynają działalność, mogą zdecydować, czy chcą być vatowcami, czy też nie. Limit dla niewatowców wynosi na ten moment dwieście tysięcy złotych przychodu rocznego. Po przekroczeniu tego limitu automatycznie stajesz się watowcem. Jeśli przewidujesz, że skala Twojej działalności w pierwszym roku będzie niewielka oraz inwestycje nie będą wysokie, polecam skorzystać z tego przywileju. Jeśli jednak zdecydujesz się zostać watowcem, pamiętaj, że do każdej faktury lub paragonu musisz doliczyć dwadzieścia trzy procent podatku V A T. Jeśli natomiast prowadzisz park stacjonarny i sprzedajesz wejściówki, skorzystaj z niższej, ośmioprocentowej stawki V A T. Uwaga! Zastrzegam, że nie jestem doradcą podatkowym i wszystkie przekazane tu informacje należy skonsultować z profesjonalnym doradcą podatkowym. Atesty, regulaminy i umowy. Słowem wstępu zaprezentuję Ci najważniejsze punkty. Dmuchane atrakcje podlegają europejskiej normie E N czternaście dziewięćset sześćdziesiąt, w której zostały wypisane wszystkie najważniejsze kryteria, jakie musi spełniać dmuchaniec, aby był dopuszczony do użytku komercyjnego.
Zadbaj o pełną dokumentację techniczno-ruchową i orzeczenie techniczne, czyli tak zwany atest rzeczoznawcy, który potwierdzi zgodność z normą. Atest ważny jest rok od wydania i co sezon należy go odnowić. W tym celu należy skontaktować się z rzeczoznawcą. Jest to najważniejszy dokument urządzenia. Pamiętaj o regulaminie, który powinien zawierać informacje, które będą chroniły Ciebie jako przedsiębiorcę. Ostatnim elementem, który bywa często pomijany, jest pisemna umowa z klientem. Warto ją sporządzić, aby zabezpieczyć obie strony biznesu. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o atestach, regulaminach i normach, zapraszam do naszego bloga. Link w karcie powyżej. O C, czyli dbaj o bezpieczeństwo. Temat ubezpieczenia bardzo często pojawia się podczas rozmów z moimi klientami. Jednak nie każdy zdaje sobie sprawę, jak ważny jest to aspekt. Ubezpieczenie O C nie jest obowiązkowe, dlatego też często o nim zapominamy. Zadam proste pytanie. Czy czulibyście się komfortowo, śmigając samochodem bez wykupionego O C? Nie sądzę. Ścieżka biznesu może być śliska, a O C działalności kosztuje relatywnie niewiele. O tym warto pamiętać. Skorzystaj z oferty jednej z trzech największych ubezpieczalni w Polsce. Suma ubezpieczenia powinna wynosić minimum trzysta tysięcy złotych. Ubezpieczenie O C wykupuje się na podstawie kodu P K D. Proponuję wpisać wszystkie, które zasugerowałem na początku tego odcinka. Wskakując do świata dmuchańców, już na wstępie zadbaj o swoje bezpieczeństwo i kwestie formalne. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, napisz maila na adres kontakt małpa gungan kropka p l lub zadzwoń pod numer pięć trzy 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 pięć trzy pięć dziewięć sześć. W kolejnym odcinku opowiem Ci o dmuchanym marketingu i dlaczego go potrzebujesz. Ja jestem Michał, a to był program Akademia Dmuchanego Biznesu. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i koniecznie naciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Daj znać w komentarzu, jakich informacji na temat dmuchańców poszukujesz. Wskocz też na naszą stronę gangan kropka p l. Do zobaczenia!